Olsztyn sportem stoi. Takim hasłem możemy się pochwalić, jako że gramy na miarę naszych możliwości, gdzie tylko możemy i jak umiemy. Po trudach pracy zawodowej znajdujemy czas i chęci, aby móc się rozerwać i robić to, co lubimy najbardziej. Tworzymy drużyny i gramy z zawodnikami bez ograniczeń wiekowych. Zapraszamy wszystkich chętnych. Sekcja piłkarska MPK Olsztyn założona została przez Damiana Sipowicza. W okresie zimowym gramy na halach sportowych, zazwyczaj przy szkołach, a latem na orlikach, na świeżym powietrzu. Rozgrywamy małe miniturnieje z drużynami zakładowymi z Olsztyna i okolic, a nawet rozegraliśmy mecz międzynarodowy z drużyną ze Szwecji w październiku 2018 roku.
Piłka nożna to nie tylko zwykłe kopanie piłki. Dla niektórych to pasja, rodzaj aktywności, rozwijanie formy, dla innych odejście od codzienności. Tu wystarczą tylko chęci, bo przecież nie gramy zawodowo, a sportowego zacięcia nigdy nie za wiele. 20 października 2018 roku na boisku w Kortowie odbył się mecz pomiędzy drużyną MPK a zespołem ze Szwecji. Wynik się nie liczył, a satysfakcji było co niemiara. Przecież na co dzień nie gramy z takimi drużynami. Po meczu zostaliśmy zaproszeni na rewanż do Szwecji. Niestety pandemia pokrzyżowała te plany.
W dniu 26 marca 2022 roku sekcja piłkarska uczestniczyła w miniturnieju kończącym sezon halowy w piłce nożnej. Turniej odbył się w szkole podstawowej nr 30 znajdującej się przy ulicy Pieczewskiej w Olsztynie. W turnieju uczestniczyły cztery drużyny, dwie z nich to reprezentanci MPK w Olsztynie, MPK 1 oraz MPK 2, pozostałe drużyny to reprezentanci Michelin Olsztyn oraz przyjaciele MPK.
No więc chciałem podziękować za przybycie chłopakom z Michelina, z przyjaciół MPK, pracownikom MPK. Bardzo fajnie zorganizowane zajęcia mamy tutaj. Także wszyscy dali siebie wszystko. Jesteśmy zadowoleni. Dzięki bardzo.
Dziękujemy serdecznie za zaproszenie przez Damiana Sypowicza, prowadzącego sekcji MPK Olsztyn. Dziękujemy przybyłej drużynie Michelin i dziękuję swojej drużynie za zaangażowanie i wolę walki. Dzięki.
Witamy na mini turnieju MPK Olsztyn. Michelin pozdrawia.
Witam, kapitan MPK Olsztyn. Turniej, tak, w szkole numer 30. To myślę, że może coś jeszcze wygramy.
Turniej odbywał się na zasadach każdy z każdym. Mecze trwały dwa razy po 10 minut. Pierwsze miejsce zajęła drużyna Michelin Olsztyn. Drugie miejsce MPK 1, trzecie miejsce Przyjaciele MPK, czwarte miejsce MPK 2. Zawody sędziował sędzia międzynarodowy. Czekamy na następne rozgrywki. Może życie nie przyniesie już żadnych niespodzianek, by mecze mogły odbywać się normalnie. Bo tego właśnie nam potrzeba.